Jak to kurwa kto? Ja robiłem. Patrz, jak fajnie to wyszło. Taka alternatywa, jeśli nie chcecie zbyt dużo inwestować w schody, to można wykonać takie schody z płytek. Tylko trzeba, na co trzeba zwrócić uwagę, żeby ta krawędź była w kolorze płytki, tak? Podobnie chociaż, nie? No i tu mamy o schody zrobione, cokoły, cokoły tak samo z płyteczki. No i niedrogo, tak jak tutaj do piwnicy, takie schodki. Super sprawa. Na pewno trwałe, nic się z tym nie dzieje przez wiele lat. No, a tutaj też moja robota. Ten barek taki, flachę można stawiać, obalić, piwko, nie piwko. No, jakieś tam e, pomontowałem lampeczki, zegar, jakieś listwy przypodłogowe. No, tutaj następne lampeczka. No, te, te drzwi parawanowe, takich dużo rzeczy. No. I tak to wygląda, ale schody super sprawa. Niedrogie, a na pewno praktyczne. Pozdro.